Dzień dobry, dzień dobry, witam was moi kochani w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w GTA San Andreas. Ja jestem Hubson, dzisiaj jest 13 grudnia 2023 roku, w związku z tym są moje urodziny. Nagrywam w sensie ten odcinek w swoje urodziny, bo wy go zobaczycie w sobotę. No i z uwagi na moje urodziny kupiłem sobie cuksa. Od razu lepiej mi się nagrywa, bez kitu. Tak czy inaczej, spokojnie, nie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, jest przełom. W końcu udało mi się znaleźć do GTA San Andreas mega fajną modyfikację zimową. Ogólnie to całkiem długo się nie mogłem zdecydować. Głównie było to spowodowane tym, że owszem, zdecydowałem się szybko na jakiegoś tam Winter Moda, ale on koniec końców nie działał z innymi modyfikacjami, na których mi także zależało. W sensie wszystko się crashowało, działało w cały świat, no generalnie chodziłem zły. A teraz mam elegancko zainstalowanego Winter Moda, mam Project to the FX-a, mam te wszystkie cheat menu i inne bajery, także nagrywanie powinno być całkiem przyjemne, nie ma żadnych crashy, nie ma żadnych bugów, nie ma żadnych glitchy i do tego mamy w stanie San Andreas zajebistą zimową aurę. Także mi się wydaje, że możemy zaczynać, ale na początku szybka reklama. No a jeżeli aktualnie szukasz jakiejś gry komputerowej, no to wbijaj po nią koniecznie do serwisu eneba.com. To właśnie tutaj zaopatrzysz się w tytuł, którego potrzebujesz, do tego często w bardzo atrakcyjnej cenie. Aktualne promocyjne nowości znajdziesz z kolei w zakładkach znajdujących się w górnej części strony, no a w opisie znajdującym się poniżej tego filmu znajdziesz wszystkie potrzebne linki. Także zachęcam tam zerknąć. W misji w szkole jazdy w San Fierro nie da się dogonić radiowozu, gdy masz aktywowane nitro. Zobaczcie, jaką wujo załatwił zimową aurę w GTA San Andreas. Kurka siwa. Jest śnieg, jest śnieg na drzewach, płatki śniegu cały czas z nieba lecą, pedy mają zimowe stroje, w tym policjanci i inne służby mundurowe. Że tak to nazwę, także jest elegancko, więc możemy sobie dzisiejszy odcinek rozpoczynać, a rozpoczynamy go naprawdę interesującą sugestią. Zanim sobie do przybytku wejdziemy, to wpiszemy sobie kod SPEEDFREAK, który dodaje nam nitro do wszystkich samochodów. No bo w sumie to nie wiem, jak inaczej byśmy mogli sobie tę sugestię przetestować, prawda? No bo jak inaczej dodać nitro do samochodu, będąc podczas wykonywania testu? No chyba raczej się nie da, z tego co mi się wydaje. Dlatego właśnie w taki sposób to nitro do samochodu dodałem. Okej, zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać z tym nitrem. No i ja już wiem, na czym to wszystko, słuchajcie, polega. To nie chodzi o to, że my mamy nitro i nie możemy przez to dogonić radiowozu, bo przykładowo nam koła boksują, tylko największym problemem jest to, że radiowóz, na którym to musimy wykonać manewr pit, no on także jest zaopatrzony w nitro i tego nitra używa. I dlatego też, moi drodzy, no po prostu nie jesteśmy w stanie go dogonić. Także sugestia jak najbardziej pykła. Ej, zaraz, zaraz, dlaczego ja to dałem jako sugestię, skoro to jest mit? Nieważne, mit potwierdzony.
Hubson, z tą kataną i ucinaniem głowy jest tak, że pedów z ulicy brałeś jakby z zaskoczenia, a ten zombie pet był już w trybie bojowym, no bo sprowokowałeś go, żeby wszedł do pay and spraya. Dlatego on od razu trzymał gardę i chronił głowę. Spróbuj inaczej go zwabić do garażu i wtedy sprawdź, co się stanie. Jeżeli chodzi o tę sugestię od owcy, to ja ją muszę szybko obalić, ponieważ ona może delikatnie wprowadzać w błąd, a chciałbym, żebyście nie byli wprowadzeni w błąd. Oczywiście dbam o waszą edukację w kontekście serii GTA. Otóż, jak teraz możecie zauważyć, gdy sobie jakiegoś tam peda na ulicy zaczepimy i on zacznie walczyć i będzie trzymał gardę, no albo ogólnie będzie w tym tak zwanym trybie bojowym, jak zwał, tak zwał, to wówczas takiemu pedowi także możemy odciąć głowę, nie? Więc ten test, który sobie przeprowadzaliśmy na zombipedzie, gdzie okazało się, że zombipedowi nie można uciąć głowy kataną, moim zdaniem jest dalej prawdziwy, dalej aktualny i dalej podtrzymuje to, że zombipedowi po prostu głowy uciąć się nie da. Hubson, przypomniało mi się, jak kiedyś napisałem mit o tym, że CJ skacząc z dużej wysokości do morza przeżyje, ale do basenu już nie. Sprawdziłeś wtedy, jak miał założony spadochron i mit obaliłeś. Zapomniałem wtedy dopisać, że to trzeba zrobić, gdy CJ nie ma założonego spadochronu. Już wam tłumaczę, dlaczego wykonywaliśmy sobie właśnie taką próbę, że CJ miał na swoich plecach spadochron. Otóż dla mnie ta próba była najbardziej miarodajna, ponieważ CJ wówczas nie dotykał w pełni dna basenu i dlatego, jak widzicie, on po prostu, w sensie CJ, taką próbę przeżywał. Natomiast gdy wykonamy sobie dokładnie taką samą próbę, spuszczając CJ'a z takiej samej wysokości, no szlak by to. Mam nadzieję, że wciąż trafię do tego basenu. Nie no, nie ma opcji. Cholipka. Wykonujemy sobie, moi drodzy, tę próbę raz jeszcze, już tłumaczę, o co chodzi. Gdy ta próba będzie wyglądała w taki sposób, to CJ się zabije, ponieważ on uderzy także z dużym impetem o dno basenu. Co za tym idzie, dla mnie wykonywanie próby bez spadochronu nie miało sensu, ponieważ CJ ginie nie od uderzenia w taflę wody, co mieliśmy badać, tylko ginie od uderzenia w dno tego basenu. W konsekwencji, moi drodzy, taka próba byłaby zaburzona, ponieważ gdy spadamy do oceanu i uderzamy z impetem o wodę, to owszem, CJ się nie zabija, ale tylko właśnie dlatego, że nie uderza w dno oceanu, nie? Więc dlatego wykonywana przeze mnie wówczas próba była ze spadochronem, nie? Żeby CJ za wszelką cenę nie dotknął dna basenu. Mam nadzieję, że wam to dobrze wytłumaczyłem i że to kumacie. Dajcie znaka, bo w sumie to jestem czasem ciekaw, czy tego typu rzeczy jestem wam w stanie wytłumaczyć całkiem logicznie i całkiem zrozumiale.
W misji ze skrzynią na wózku widłowym spróbuj wejść przykucem pod skrzynię, a następnie się wyprostuj. Nie wiem, czy kojarzycie, moi kochani, ale ostatnio, jakieś tam parę odcinków temu myślę, może dwa, może trzy, może cztery, badaliśmy sobie takie coś, gdzie niby na ekranach naszych monitorów miała wydarzyć się śmierć CJ'a, gdy ten wbiegnie sobie w podniesioną przez wózek widłowy skrzynkę. Teraz pewnie to widzicie na ekranie, wam to pokazuję. No tak czy siak, gdy sobie wówczas wykonywaliśmy próby, to nic ciekawego się nie zadziało, nie? W sensie jakby CJ przeżywał takie zetknięcia się ze skrzynką, no i generalnie mit został obalony. Zatem zobaczmy sobie teraz, co się stanie, gdy kucniemy, wejdziemy pod skrzynkę. Nie no, zajebiście, serio? Ale to jest niedopatrzenie. Ja sobie jeszcze delikatnie tę skrzynkę spróbuję podnieść, żeby następnie pod nią móc wejść, ale raczej no z żadnej strony nie będę mógł tego zrobić. Moi drodzy, no niestety GTA San Andreas jest to gra dosyć stara, nie? I tego typu rzeczy są obecne de facto podczas każdego pojedynczego gameplayu, nie? Że no choćbyśmy teraz bardzo chcieli pod tą skrzynkę wejść, żeby wykonać sobie zupełnie inną próbę niż to miało właśnie miejsce w jakimś tam poprzednim odcinku, to nie możemy tego zrobić, ponieważ gra w tym momencie odczytuje, jakby CJ dalej chyba stał na nogach, a nie był w przykucu. Więc mimo szczerych i dobrych chęci tutaj nic ciekawego nie uda mi się raczej uzyskać. Zaparkuj autem przy jakiejś krawędzi, na przykład basen, od strony kierowcy, wyjdź z pojazdu i wróć do samochodu, ale od strony pasażera. Auto będzie wtedy miało cały czas otwarte drzwi od strony kierowcy i CJ nie będzie próbował ich domknąć. No milordzie, to jest naprawdę zacny mit. Podoba mi się strasznie. To, co jest w tym micie oczywiście najfajniejsze, moi drodzy, to to, że możemy sobie do testów wykorzystać naszego zajebistego Admirala, którego po prostu uwielbiam. Jest to po prostu samochód, który budzi moje najbardziej skryte seksualne zmysły. Natomiast przechodząc już do próby, myślę, że wykonałem ją zajebiście. Zobaczmy sobie, czy CJ faktycznie po wejściu do samochodu, do naszego Admirala, teraz od strony pasażera, nie będzie chciał zamknąć drzwi, które teraz znajdują się po jego lewej stronie. Ej, faktycznie. I te drzwi z tego, co ja widzę, to jakoś tak zesztywniały, nie? Czyli no na pewno one same też się nie zamkną. W ogóle w GTA San Andreas może być taka sytuacja, że drzwi się zamkną same? Nie pamiętam do końca. No tak czy inaczej, mi się wydaje, że mit będziemy mogli sobie lightowo potwierdzić. Zobaczmy teraz z ciekawości, co stanie się, gdy CJ do tego samochodu... O! I jeszcze mnie przejechał baran jakiś, no weź, a kysz. No zobaczcie, że te drzwi nie zesztywniały na amen, nie? Gdy sobie z tego samochodu wyjdziemy, to one z powrotem zaczynają być luźne. Jakkolwiek by to źle nie zabrzmiało. Natomiast oczywiście sam mit możemy sobie potwierdzić, ale jestem podniecony. Ej, serio, ta pogoda zimowa tutaj w GTA San Andreas, w San Fierro, nieopodal San Fierro, wygląda doskonale, poważnie.
W misji Nines and AKs auto, które mamy wysadzić, strzelając w bak, jest niezniszczalne przed tą sekwencją. Ja muszę tego Big Smoke'a teraz zabić, żebyście wy to mogli zobaczyć raz jeszcze. To jest po prostu coś niesamowitego. Zobaczcie sobie, moi kochani, jakie zajebiste wdzianko, takie naprawdę bossowe ma Big Smoke w tej modyfikacji. Oczywiście w cutscenkach się nic nie zmienia, ale w grze dowolnej jaki fajny kubraczek, ej, poważnie, taki kurde czysty, taki biały, wiecie, o co chodzi. Dobra, nieważne. Skupmy się na micie oraz na obiekcie, na którym to będziemy sobie za chwilę przeprowadzali testy, a mianowicie na bodajże Sawanie, z tego co kojarzę. No mniejsza, co to za samochód. O, i Emmet widzę też ma fajne zimowe ciuchy. Ej, jednak twórcy tej modyfikacji zadbali o szczegóły. Nie, to nie jest Sawana, to jest Tampa. Przepraszam was mocno. Tak czy siak, zobaczmy sobie, czy ona faktycznie jest niezniszczalna. Shotgun na nią nie zadziałał, kałaszek na nią nie zadziałał. Zobaczmy, czy snajperka zadziała. Cyk, proszę ja was, też niestety nic się nie wydarzyło, także wszystko wygląda na to, że twórca tego mitu ma rację. Zobaczmy sobie... <gasps> Kurka siwa, prawie bym swoich kompanów zabił. Spróbujmy raz jeszcze rzucić sobie ten granat idealnie w ten samochód. Jeszcze oczywiście policja musi mi zaburzać tutaj wykonywanie moich testów. Widzieliśmy już, że granat nie zadziałał, także zobaczmy sobie jeszcze minigunka, czy on jakoś tam pomoże. O, zobaczmy, czy wywrócenie tego samochodu na dach, czy ono w ogóle cokolwiek nam da. Dalej mnie policja atakuje, no bo jak żeby inaczej, ale to, co dla nas najistotniejsze, to to, że da się ten samochód jednak zniszczyć. Owszem, może nie za pomocą broni, może nie za pomocą strzelania w bak, ale można go zniszczyć przy pomocy wywrócenia go na dach. Co na przykład, jak kojarzycie, nie było możliwe w przypadku samochodu Cezara, nie? Jak on był niezniszczalny, to wtedy nawet jak go na dach wywróciliśmy, to koniec końców i tak on pozostawał w stanie nienaruszonym. Nie podpalał się i nie wybuchał. Także Tampa w przypadku niezniszczalności w jakiejś tam misji nie jest tak samo zajebiaszcza jak samochód Cezara. Gdy masz bronię bez kastetu, to można w kosza normalnie zagrać, a gdy masz głupi kastet, to w ogóle nie możesz pyknąć w kosza. Jak CJ będzie miał w ręce głupi kastet, to wtedy nie będzie mógł pograć w kosza. No coś tak mi się wydaje, coś tak mi tak tyci tyci intuicja podpowiada, że za chwilę sobie oszusta za rękę złapiemy. W sensie, no dobra, pewny nie jestem, bo gdybym był pewny, to bym oczywiście sobie tego mitu nie badał. Zaraz zobaczymy. O, nawet piłka do kosza się zespawnowała, także fantastycznie. Za chwilę sobie zobaczymy, czy rzeczywiście nie będziemy mogli pograć w kosza, mając kastet w ręce. Teraz, jak widzicie, pograć sobie w kosza możemy. Tak dla jasności chciałem pokazać.
że nie ma tutaj żadnego innego problemu na przykład z grą, co by mogło nam zaburzyć sprawdzanie tego wszystkiego. No i jak widzicie, aktualnie mam kastet, gdy podchodzę do piłki, to pojawia się napis, że możemy sobie w kosza zagrać, no i CJ może sobie w tego kosza, jak widzicie, grać. Oczywiście zmisowałem, no bo jak żeby inaczej. No tak czy inaczej wiemy, że kastet, moi drodzy, nie przeszkadza w tym, żeby CJ mógł w tego kosza grać. Mit możemy sobie obalić. Z tym znikaniem aut, jak grasz w kosza, to działa, ale musisz rzucić piłkę tak, aby ona wylądowała na aucie, wejść na auto i wykonać rzut z auta. Akurat, moi kochani, całkiem spoko się składa, ponieważ jesteśmy na boisku od kosza. Zespawnujemy sobie oczywiście Admirala i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, aczkolwiek no ja tutaj podejrzewam, że to też może okazać się być jednym wielkim fejkiem. W sensie wydaje mi się, że oczywiście będziemy mogli sobie wejść na tego Admirala, jak rzucimy piłkę do kosza i ta piłka spadnie na niego, aczkolwiek nie sądzę, że potem wrzucenie piłki do kosza spowoduje to, że ten Admiral zniknie pod CJ-em. Okej, wejdźmy sobie na samochód. W ogóle jestem całkiem ciekaw, jak to będzie wyglądać, jak CJ będzie rzucał piłkę do kosza, będąc na Admiralu. Zobaczmy to. Teraz była całkiem ciekawa rzecz, mianowicie jak kliknąłem F-a, to CJ nie rzucił piłki do kosza, tylko chciał wejść do samochodu, co nie? Piłkę udało się wrzucić, wbijamy sobie teraz tutaj i spróbujmy ją wrzucić w tym momencie. No królu kochany, ja cofam wszystko to, co powiedziałem, w sensie Miłosz. Miałeś jak najbardziej rację. Zobaczymy sobie to jeszcze na przykładzie jakiegoś tam innego samochodu. Nie pytajcie nawet, dlaczego ten Hot Rig Racer tam stoi, mniejsza o to, jeszcze Ballasi oczywiście biegną, no fantastycznie. Okej, moi drodzy, ponownie ciśniemy z tematem. Jestem w ogóle w szoku, jak zajebistą mam skuteczność rzutów do kosza, nie? To jest coś niesamowitego. I teraz znowu stało się dokładnie to samo, nie? Gdy CJ wrzucił piłkę do kosza, to samochód spod nóg CJ'a po prostu zniknął. Więc chyba sprawa jasna, moi kochani, tym razem mit możemy sobie potwierdzić. Dziękuję, moi kochani, że wpadliście. Zachęcam was teraz do oceny tego materiału oraz do zostawienia suba, jeżeli macie na to ochotę, oraz także zobaczcie film, który macie nade mną, bo fajny jest i myślę, że rozsądnie będzie go obejrzeć. Dziękuję także patronom, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Strzałeczka.